Czy ciebie też męczą już gry pokroju Steal a Brainrot, czy Grow a Garden, czy jak to się tam nazywa? Więc tutaj wyciągam ci taką pomocną dłoń i przychodzę do ciebie z naprawdę, naprawdę mocną grą na Robloxie, która niedawno się pojawiła, a mianowicie chodzi mi o grę Prospecting. Czekaj, poczekaj, poczekaj tutaj chwilkę, nie wychodź, wyjaśnię ci dokładnie, o co w niej chodzi. Jest to gra typu Fisch, tylko mówisz, no Fisch, dobra, ale Fisch był taki, taki fajny, niefajny. To jest 1000 razy lepsze od Fisha, naprawdę gra bardzo mocna, bardzo mocna, bardzo wciągająca. Naprawdę, zobaczyłem ją pierwszy raz na TikToku, mówię, muszę w nią zagrać, muszę w nią zagrać, ale zaraz, zaraz. Najpierw powiem wam kilka rzeczy, dlaczego jest tak wciągająca. A mianowicie tak, zaczynając od takich podstawowych rzeczy, czyli tak, update'y co tydzień są, eventy adminowe, abuzowane są, eventy co godzinę są, questy, które się nie nudzą po chwili i nie zrobi się ich w 10 minut są, ekwipunek, który musimy farmić jakąś dłuższą chwilę? Oczywiście, że jest. Duża ilość dopaminy tutaj, zdobywając przedmioty? No zobacz, no oczywiście, że jest i te dźwięki. Tylko wiadomo, są lepsze przy dostaniu legendy, mityka i od razu się buzia cieszy, jak widzi te legendarne przedmioty, które akurat są tu nam potrzebne do craftingu. Proszę bardzo zobaczyć, crafting, bardzo rozbudowany crafting, itemy potrzebne, statystyki. Każdy item ma tu swoje statystyki, które nam są potrzebne, by być coraz lepszym w rozgrywce. Ale wiem, może za dużo tutaj na sam start, więc zacznijmy sobie od początku. O co właściwie w tej grze chodzi? Mamy tutaj łopatkę, mamy tutaj nasz taki talerzyk ala, tylko już bym zmienił go na taki podstawowy, czyli dostajemy Rusty Shovel, zardzewiałą łopatę i zardzewiały talerzyk. Więc co, zaczynamy tutaj na tej pięknej pustyni naszą grę. Tutaj oczywiście na sam start można sobie odebrać tutaj misję od tego pana Johna, od tradera i tutaj zaczynamy naszą przygodę, żeby po prostu było nam jak najciekawiej. Oczywiście też z dużych plusów tej gry voice chat. Voice chat, więc jak mamy znajomych albo ewentualnie u mnie na live, jak wchodzimy wszyscy na prywatny serwer, to świetnie się bawimy na tym voice chacie. Darmowy prywatny serwer, więc naprawdę zabawa jest przednia. Ale tak, jak się tutaj zaczyna tą grę? Dlaczego ona jest taka fajna? Dlaczego? Nie rozumiem. Co ty mówisz w ogóle? Słuchaj, posłuchaj, wsłuchaj się w ten dźwięk. Słyszysz tą łopatkę? Czy słyszysz ten piasek wsypujący się do tego talerza? Poczekaj, poczekaj. Aż ci delikatnie tak podgłośnie, posłuchaj. No słyszysz jak ta łopatka... Poczekaj, aż zmienię na to najlepsze. Jak to się przesypuje, Jezu. To jest coś nieprawdopodobnego. Jak może być taki piękny, cudowny dźwięk uspokajający? Proszę bardzo.
Pyk. Proszę bardzo, pełne. I teraz przesypmy. Przesypmy, zobaczmy te itemy piękne, świecące się. I proszę bardzo. Oj, cudowna gra. Powiem tak, odkąd znalazłem tą grę, nie gram w nic innego. Aktualnie przegrane 17 prawie godzin, zarobione 1 700 000 000 kasy. Naprawdę wciągnąłem się mega. Tutaj również się w grze znajduje. Znajduje się tu również system enchantów, żebyśmy się nie nudzili. Mogli sobie też również, wiadomo, jakaś forma RNG, jakaś forma gamblingu. Możemy sobie tutaj podejść, tutaj poczekajcie, tylko się przejdę. Tutaj znajduje się Enchanting Table, tylko tutaj musicie, dobra, nie wiem, potrzebuję kasy i tyle, nie wiem, i teraz patrz. Nie potrzebujemy pieniędzy, potrzebujemy jeszcze dodatkowo wydobyć itemy, żeby móc zenchantować. Takie potrzebujemy tutaj, żeby wam pokazać Auroritę. I takim Auroritę właśnie sobie tutaj możemy zenchantować. Ja wam tutaj pokażę. Use this to enchant my pan, czyli dodatkowo, że nie tylko zdobędziemy samo złoto, tylko jeszcze musimy się postarać zdobyć item i z tego itemu musimy zdobyć w ogóle jakiś dobry enchant. Tutaj się wam pokażą lista enchantów, jakie możecie zdobyć, więc widzicie, też na niektóre jest 1%, na niektóre 2, 5, 10, więc no naprawdę te lepsze czasami łatwo dostać, a czasami ciężej. Ja tutaj lubię Destructive, już wam pokazuję, co tutaj daje Destructive. Destructive daje Shake Strength, a zobaczcie, aż poza skalę mi tutaj wywaliło. Shake Strength, co nam daje Shake Strength, możecie zapytać. Shake Strength nam daje to, że tutaj chodźmy tylko do wody, wykopmy sobie na szybko i już wam tutaj pokazuję. I Shake Strength nam daje to, że widzicie, patrzcie, nacisnę sobie raz i po 20 mi przeskakuje, tylko wiadomo, może trzymać i dzięki temu Shake Strengthowi właśnie tak szybko sobie to trzęsę. Również mamy tutaj dużo... Oj, nie chciałem wykopać. Również mamy tutaj dużo różnych statystyk, takie jak Modifier Boost, 90% Size Boost, 56% Cell Boost, Shake Speed, Toughness, Shake Strength, Dig Speed, Capacity, Dig Strength, Luck. Więc naprawdę uwierzcie mi, będziecie mieli co robić, żeby tutaj zdobyć jak najlepsze itemy. Zobaczcie sobie tutaj ostatnie itemy z ostatniego update'u, który był w tę sobotę. Zobaczcie, ja nawet nie potrzebuję tu cały czas itemy na wytworzenie czegoś. Cały czas mi jest tu coś potrzebne i naprawdę zdobycie czasami niektórych tych rzeczy jest tak ciężkie, tyle godzin to pochłania, a wymaksować się tu to jest coś przyjemnego. Coś przyjemnego i powiem tak, ta gra nie jest tak w taki sposób, że nie wiem, na początku dostajecie dużo, wow, mega szybko, tylko właśnie na początku jest taka nuda, bo wiecie, dostajecie, nie wiem, 2 goldy i to tyle, nie wiem, na całe trzęsienie tym miską. I tak wiecie, no spoko, dostaję, powoli zarabiam, ale potem przychodzi moment właśnie, przychodzi ten moment, gdzie już macie, no może troszeczkę mniejszy set ode mnie, zmieńmy sobie na ten, załóżmy, diamentowy. Macie diamentową łopatkę, diamentowy talerzyk i co? Robicie perfekty tutaj, oj, tylko, no jakbym umiał jeszcze zrobić perfekta, tylko meteoryt shower jest i mnie trochę laguje, a nie ma meteoryt shower, to nie wiem. No i co, trzęsiecie i zobaczcie, już od razu Już od razu to lepiej wygląda, już więcej, nawet 4, 5 itemów, 6, 7, 8. I zobaczcie, jaka jest różnica między samym początkiem, a już mniej więcej mid-game'em, nie? To jest naprawdę bardzo fajne. Ogólnie też jest dużo map, macie tutaj na przykład Fortune River i tu już potrzebujecie łopaty, bo łopaty też mają tutaj, wytłumaczę wam na szybko, mają swój toughness, czyli tak jaką ala siłę. Nie? Tutaj macie podstawową łopatą ma toughness 1, tu już dalej 1, tu już mamy dwójkę, tu już mamy dwójkę, czyli tutaj już byśmy mogli teraz już tym Steel Shovel, moglibyśmy, a nie moglibyśmy do Fortune Rivera przejść, czyli już z pierwszej mapy dopiero potrzebujemy Reinforced Shovel, żeby tutaj przyjść. Chyba tam jest ostatnia łopata z tego, co kojarzę, więc po prostu musimy cały ten sklepik wykopać, żeby tutaj dopiero zacząć taką lepszą rozgrywkę. Tu już macie, widzicie, bardziej to rozładowane. Tutaj macie już totemy, czyli takie dodatkowe boosty, jeszcze dodatkowe boosty do eventów, na przykład potki tutaj są na sella, żeby większy sell był dla was tutaj pod totem na siłę, czyli że mocniej kopiemy tak jakby tą łopatą, że więcej nasypujemy tego piasku do tego talerzyka. I te również punkty, te shardsy, właśnie za te shardsy kupujemy. Nie zakupujemy za Robuxy, znaczy za Robuxy też możemy to kupić. Tutaj, jak również możecie zobaczyć, ja tutaj posiadam trochę rzeczy, no nie powiem, że nie, no bardzo gra mi się spodobała, więc sobie postanowiłem, że sobie kupię. No możemy to kupić, ale również za to właśnie za Robuxy możemy te totemy kupić, ale również tę walutę tutaj farmi się całkiem, całkiem przyjemnie. Tylko na start, jakbym was tutaj polecał, wykupcie sobie te ringi, bo te ringi właśnie trzeba wykupić za tą tutaj oto walutę, tą fioletową, do full miejsca, no i wtedy walicie totemy po prostu na każdy event, dwa totemy obok siebie i naprawdę to leci. Ja już teraz mam 159 laka, ale tak, jak jest Meteor Shower plus znajomi, plus totemy, ja potrafię mieć 1300 laka. Poczekajcie, ja zmienię sobie, zobaczę, ile tak mam na takim normalnym jeszcze nawet, no nie mam za najlepszego ekwipunku właśnie, dopiero co zbieram, 274, no od laka, od znajomych, totemami, potka z 1300 wychodzi, więc naprawdę wtedy te legendy całkiem ładnie dropią. Powracając jeszcze do map, bardzo rozbudowane mapy, tylko tutaj przejdę do teleporta, bo też w tym update zostały teleporty dodane, tylko poczekajcie sekundkę, poczekajcie, poczekajcie, już tutaj jestem. Proszę bardzo, sporo mapek, mamy jak na razie 7 mapek, pewnie w następną sobotę zostanie dodane następna, więc następny ekwipunek, więc znowu będzie co robić ze zdobywaniem mityków. Jak na razie udało mi się tylko 2 mityki zdobyć przez te 17 godzin, więc no naprawdę, naprawdę jest co robić, jest co robić. Pamiętajcie też, żeby sobie odbierać misję. Tutaj macie od Tire Prospektora i od Engineera również tutaj misję i tutaj również mogę wam pokazać Blacksmitha jeszcze, więc jak macie tutaj już wytworzyliście sobie tutaj jakąś akcesorię, na przykład, no nie wiem, załóżmy, o, wytworzyłem sobie Meteor Ringa, nie? Mamy takiego Meteor Ringa, no i mówię, no 57% tylko, no nie podoba mi się, no to mówię, siema Kowal, co tam u ciebie, czy mi to zmienisz ten item? 150 tysięcy, spoko, nic nie kosztuje, o i 77%, no i teraz mam lepszy item, nie? No i dzięki tobie nie muszę tworzyć na nowo itema, tylko mogłem sobie tutaj za kasiorę pozmieniać i mogę już go sobie zakładać, jak go potrzebuję. Wiadomo. W grze również tutaj posiadamy system farmienia, tak jakby AFK farmienia, znaczy może bardziej nie AFK farmienia, tylko farmienia przez noc, na przykład albo jak nas nie ma w grze, czyli no farmienie offline. Może tak, mamy takie, ja to nazywam drabiny, które nam tutaj zbierają temy, jak nas nie ma, tylko poczekajcie, gdzie jest moja leża? Ja już mam tu tą najlepszą, tutaj nie, poczekajcie tylko, gdzie ja ją zostawiłem? O, dobra, tutaj już ją widzę. Jest zostawiona i jak na razie zebrała mi 12 itemów. No dla was tutaj to zbiorę. Proszę bardzo, rare, mogę sobie położyć ją na nowo, proszę bardzo, i będzie mi tutaj zbierała itemy. Mogą tam być mityki, legendy, więc całkiem przyjemnie, jak ktoś wiecie. A noc sobie takie coś zostawić, macie tu fulla, przychodzicie sobie razem, dopamina wielka na sam start tutaj, na zaczęcie gry, na chęć tutaj do kopania, więc naprawdę bardzo fajne. I jak coś, jeśli byście chcieli jakieś poradniki typu, nie wiem, jak kopać, jakieś sekrety, jak zrobić to, jakie najlepsze itemy, nie wiem, jakieś shortsy z tego, pokazać wam najlepszy build, najlepsze dropy, wiecie, no, cokolwiek byście tam chcieli, możecie napisać tutaj w komentarzu, czy wam się gra podoba, czy będziecie grać, czy wpadniecie tutaj do mnie na live'a z tej gry, albo ewentualnie z jakichś innych gier, czy zostawiliście suba, łapeczkę w górę. Ja wam bardzo dziękuję, idę grać dalej, idę farmić, idę starać się być najlepszym, a wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Na razie.